Dzień dobry Państwu, jest 9 września, mamy godzinę 8 z haczkiem rano chyba. Przyszła pora na drugą próbę, znaczy drugą połowę tego, co zaczęliśmy z Bartkiem jakiś miesiąc temu, niemalże dokładnie miesiąc temu, wtedy co nas tak zlało. Dzisiaj mam nowy skład, motor ten sam, nawet wygląda załadowany jest tak samo. Pogodę mamy lepszą i jedziemy jeszcze raz. Poznajcie Dominika.
Siemanko.
Za chwilę widzimy się jeszcze na stacji z Wojtasem. No i zobaczymy, co przyniesie dzień. Słucham?
Supermaka sobie idzie.
A ja nie wiem, czy chcę takie ciężkie jedzonko. Rapek, sałatka, te sprawy. Mam nadzieję, że długo nie czekasz.
Nie, ja byłem może z parę minut przed wami, wiesz?
Cześć. Bardzo fajnie.
To nie jest tak gorąco. To nawet chłodno.
To tak przyjemnie, no wiesz, dopiero jest tak jakby jeszcze jest rano, nie?
Jak tam nastawienie?
Dobrze, ty już kręcisz czy jeszcze nie? Bo nie wiem, czy mogę przeklinać.
Możesz. U mnie wszystko możesz na moim kanale.
Okej, no to dobrze, bez cenzury.
Panie i panowie, dotarliśmy do pierwszego punktu naszej wyprawy. Hej. Także pierwszy punkt dzisiaj to jest ta oto brama. Nie wiem, czy fajna, czy nie, nie mi to oceniać, ale wyprawa ogólnie fajna. Dominik, jakieś słowo? Słowo na sobotę od Dominika?
Mam nadzieję, że nie będzie padać. Tak jak zapowiada się.
<laughs> A, to będzie taki kurwa dry rain, mi się wydaje.
Poranna rosa.
Poranna rosa.
Weźcie proszę mamy, żeby nie ruszała, dobra?
Także szybki odpoczynek i lecimy dalej. Jak na razie bezproblemowo. BMK sobie śmiga. I KTM, no KTM jakby mógł nie śmigać. Okej, wysikani, wypalili, wypili. Mniej więcej gotowi, punkty są poustawiane. Także szykujemy się do dalszej jazdy. Zapisać to miejsce?
No uważnie, wiesz? Zastanawiałem się.
Jezu, patrzcie, jak to jest fajne.
Jak jedziesz tam lekkim enduro, nie?
Można po jakimś bezdrożu, ale...
Usiądziesz na taką krowę, kurwa, to się na podziwisz.
Nie wiem dlaczego, ale ten model 2015 mi dużo lepiej leżał niż ten. To jest taki jakiś kurwa ogromny.
Wiesz co, ja mam mniejszą, jakby się chciał zamienić, to bez dopłaty, spoko, możemy, wiesz, łeb w łeb.
Ja w końcu tak ostatnio właśnie tam gadałem z kimś, że doszedłem do wniosku, że wiem w końcu, jakie motory ja chcę, żebym miał, nie?
Okej.
Chcę mieć właśnie coś takiego, albo wiesz, tam typu kat, nie?
Aha.
Do takiego pozapierdolania sobie z panienką gdzieś tam, tak dalej.
Aha.
Właśnie tego, Enduraka i kurwa tę siódemkę, nie?
Aha.
I będę kurwa spełniony wtedy.
Tę siódemkę?
No bo Yamahą pojedziesz tam, wiesz, pojedziesz gdzieś dalej, pojedziesz na przykład, wiesz, tam w Alpy albo coś, jak sobie zajebać jakiegoś takiego teta albo coś, to też to fajnie pójdzie w tym, nie?
Tenera.
Bo to wiesz, to też trochę waży, ale to nie jest aż tak.
Tak, tak, no. Nie, nie, to jest, wiesz, to jest fajny motor do takich rzeczy.
Jeździłem tą World Ride, czy jakaś tam.
No. I to podobało ci się?
Tak, jakieś dziwne takie trochę.
Wiesz co, ja ci powiem, ja się przyznam osobiście, że ja na tym jeszcze nie siedziałem, nie?
Nie, ja jeździłem nią.
Ja tylko widziałem, jak jechał Wojtek ostatnio na niej. Taki tam jeszcze kolega Sebastian, nie pamiętam jego imienia. I ktoś tam jeszcze. I widziałem, jak to wiesz, fajnie się to zachowuje w terenie.
Wojtek, tu była sytuacja, którą warto opowiedzieć do kamery. Nie wiem, czy zauważyłeś, nie?
Tak, słuchajcie, ja nie wiem, tylko obiecaj mi, że nie będziesz tego wrzucał na YouTube, bo się wyda. Ja paręnaście lat temu, jak przyjechałem do Irlandii, też się pani pytała, za ile tankowałem.
No.
I nigdy nie mówiłem prawdy.
<laughs>
<laughs>
Ja powiedziałem prawdę, ale słuchajcie, jaka była akcja.
Nie no.
Przyjeżdżasz sobie na dystrybutor, tankujesz sobie, ja odjeżdżam, zajeżdża Wojtek, tankuję sobie, przychodzę do tej pani tam w tej budce, a ona się mnie pyta, ile paliwa zatankowałem? Ja mówię, chyba 11 liter, nie? Ona wyszła z tej budki, popatrzyła sobie tam na ten wielki telebim, <laughs> kurwa, w jakiej cenie mają paliwo, wyciągnęła kalkulator, pomnożyła 11 litrów przez cenę, jaką mają tam wyświetloną, wbiła sobie manualnie to w ten terminal i powiedziała jakieś tam 20 euro i tyle zapłaciłem.
Tak, a mnie się pani zapytała, ile pan zapłacił. No ja mówię, że numer 3. No i następnie ona mówi, że ona słabo widzi. No to powiedziałem jej, że 33,20. Pokaż, że się zgadza, żeby nie było, że znowu kłamie.
Mega uczciwy człowiek. Z Pomorza to są jednak zuchy, kurde.
Dominik twierdzi inaczej.
<laughs>
<laughs>
Ale odgryzłeś się mu i powiedziałeś, że Mercedesy są do dupy, a on ma Mercedesa.
No tak, no. Jest 1-1 na razie.
<laughs> 1-1. Dobra, jedziemy szukać jedzenia. Dalekośmy nie ujechali. Tu można zjeść?
Tak, tak.
Kolejny wpis do naszego dziennika pokładowego. Właśnieśmy pojedli. Wiesz w ogóle, jak się nazywa ta miejscowość?
Nie.
Nie wiem, gdzie jesteśmy. Ale pojedliśmy dobrej rybki i grzybków jakichś, ale nie halucynogennych tym razem. Także jesteśmy pełni jedzenia i gotowi dalej do jazdy. Także jeszcze tylko... O! Dobrze, że mi nie wpadła za kołnierz. No, jesteśmy gotowi do jazdy, także widzimy się na drodze. Jesteśmy. <clears throat> To jest taki jeden chyba z najdalej wysuniętych punktów na zachód. No, mamy zarąbiste okoliczności przyrody, patrzcie na to. To jest prawdziwa Irlandia. Nie wiem, czy tu ktoś mieszka, ale jak ktoś mieszka, to... No. No i Atlantyk. Po drugiej stronie tylko USA. Jest pięknie. No dobra, zdjęcie obtrzaskane. Ubieramy się i lecimy, bo jeszcze dużo drogi, ale patrzcie na ten widok. W ogóle ten domek, te fale tam w oddali i ta plaża. No, chciałoby się tu jeszcze chwilę posiedzieć. Jest taki cieplutki, bardzo fajny wiatr i powietrze nawet jakoś pachnie inaczej. No ale nic, jest jeszcze kilka innych fajnych zdjęć, znaczy miejsc do odwiedzenia. Także odpalamy konie i jedziemy. Nie jedz tyle, bo będziesz gruby.
Kto?
Ty. <laughs> Drodzy nasi widzowie, pozdrawiamy z Baliny. Zrobiliśmy takie zakupy, po prostu takiej pierwszej potrzeby. Nic nadzwyczajnego, tam jakieś... Musimy dbać o nawodnienie. Przeprosiny z królową Margot. Dawno jej nie było. Do tego jakieś piwko do kiełbasy i no, znajdziemy sobie jakąś dziurę w lesie. Najlepiej jeszcze gdzieś nad wodą. Będziemy chyba kampować, bo pogoda jest na razie taka chyba okej, nie?
Może być. Padać chyba nie będzie. Zresztą sprawdzimy jeszcze na telefonie, ale... Także sytuacja wygląda następująco. Mamy mniej więcej, przypuszczam, że około 40 minut do następnego punktu Irish Photo Rally i wtedy już będziemy sobie szukać jakiegoś spanka. Wojciech przeglądał tam telefon, mówił, że miejsca są, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało w realu, a nie na mapie. Jak jedziesz, baranie? No dobrze, jesteśmy przy następnym punkcie. Carrowmore National School. Wygląda tak. Ogólnie całkiem fajna okolica. Prawdopodobnie to będzie dzisiaj nasz ostatni punkt. Jak pstryknę fotę, to będziemy już pewnie szukać sobie jakiegoś spanka. Zdecydowaliśmy się zostać jednak pod namiotem, więc chłopaki coś tam wymyślą. Dobra, robię zdjęcie i jedziemy dalej.
No tak, właśnie Revit, ja też myślę, że to jest bardziej
Jak?
Revit, no może nie wiem.
Patrzcie, jak to jest ładnie.
Real life, kurwa.
Aha, Real Life, to jest jeszcze chyba coś innego.
Real life. Później wam pokażę, jak zapisałem tam. Se film na to.
W ogóle korzystając z okazji, że możemy tu skorzystać z toalety, jak się okazało, bo pani lokalna, która przyjeżdżała tędy, zauważyła nas i powiedziała, że chłopaki, jakbyście potrzebowali toalety, to możecie sobie tutaj skorzystać, tam jest toaleta. Patrzcie, jaka fajna szkoła, wybudowana w 1834 roku. No, taka typowa irlandzka stara szkoła. Bardzo fajna. Okolica też jest dosyć ciekawa. Baranki tam w oddali się pasą na górce. No proszę. I ubikacja z tyłu, można sobie skorzystać. Na legalu. To czemu nie? Lepiej tu niż później gdzieś w lesie. <laughs> Miejsce fajne ty nawet. I co myślą?
Jeszcze jedną miejscówkę kawałek dalej mam.
Jeszcze
Bardzo, bardzo podobna do teraz, ja nie widzę tego na mapie dokładnie, wiesz, czuję, że nie zbieram, nie? To jest dosłownie...
jest polanka tu? No dobra. To chodźmy obczaić. Poszukiwania miejsca na spania. O, ty, fajnie, nie?
Tylko drzewo, kurwa. No bo wiesz, to kurwa na pewno nie będzie stało jutro, nie?
Co?
Jest spoko, tylko nie ma drzewa, nie?
I co, jakiego drzewa nie ma?
Do palenia takiego.
Nie, coś znajdziemy chyba.
Ale słuchajcie, to tak jakby dla mnie to jest na 99% najlepsze, jaka była teraz, nie?
Ty, tu się można kąpać, ej.
No. To tu, a podjedźmy te 300 metrów dalej, jeszcze zobaczymy, może będzie...
Tu dobra.
Tak, tutaj byśmy nawet...
Jakie tricy. Jakie tricy. Ale to... Ała! Ale dobre. Kurwa, już sobie upaćkałem motor.
Tu jest zajebiście.
Mogłem tam nie wjeżdżać. Zimna. Dobrze, chyba mamy miejscówkę. Nie wiem, jesteśmy w takiej, no w takiej dziczy trochę jakby. Ale jest okej. Mamy tu rzekę, mamy opał. Mamy trochę miejsca, nie za dużo. Ale jest fajnie. Wydaje mi się, że przez noc można zostać. No co? Bo tam jeszcze idzie jakaś chłopaki droga w górę, nie? Ale...
No nie ma wody, nie?
No właśnie. <laughs> No nie ma wody. No dobra, no to co? Tu się zorganizuje.
Rano wstajemy, przejeżdżamy tam taka zajebista polana, kurwa, wjeżdża się.
No na pewno, kurwa. Tak samo jest tak, <clears throat> jak się zatrzymujesz na żarcie, nie?
No.
To się mówisz, dobra, chuj, już tutaj jest dobrze, kurwa.
No.
Wyjedziesz, kurwa, 3 metry dalej.
Korzystając z okazji, że jest jeszcze jasno, trzeba nagrać nasz setup. Dobra. Wygląda to tak. Mamy już ogień. Motorki stoją. Mamy piękną scenerię dookoła. Naprawdę mega to wygląda. Mamy tu już rozbite 3 namiotki. Las z tej strony. Ognisko, motocykle i piękna rzeczka.
Wojtek nawet już popływał.
Kurwa, ja też się stresuję przed kamerą.
Fajnie, co?
Znowu nie wiem, co powiedzieć, bo jest kamera włączona. <laughs> Nie mam nic do powiedzenia, bo kurwa to się wszystko nagrywa.
No mów coś, kurwa. <laughs> Ale dobrze ci idzie, ja nie wiem, czemu ty się stresujesz, kurwa.
<laughs> Nie, ja tak żartuję.
<laughs> No. Zrób coś, Wojtek. Nie wiem, jakiś kurwa.
Skocz do wody albo coś.
No już był, kurwa.
Zrób zegarek.
Nie nagrałem go.
Nie wiem, mogę Dominikowi kiełbaskę do ognia wrzucić.
<laughs> Dobry numer. Namawiał, namawiał i namówił. Panowie, nagrywam epizod. Mamy ognisko.
I piwo.
Dobra, kto to przeczyta teraz?
Galerue.
Co?
Galerue?
Galerue. Albo może to X się zupełnie...
Galerux.
Czy Galerux? Albo Galerux, no właśnie, Galerux, no może być.
Galery. To jak francuskie trochę, nie?
Mhm.
Kurwa, skąd ty
Nie, to nie będzie Galerux, bo tam nie ma już później L. To będzie Galero. Galero, to i X.
Mi się też właśnie wydaje, że to X jest takie nieme, nie?
Bezdźwięczne.
No, no.
No, nieme, bezdźwięczne, no. Galero. Galero?
Francuskie.
No, w każdym razie żyjemy, jesteśmy tu cały czas.
To zdrówko.
Zdróweczku.
Zdrówko.
Najlepszego. Ale musisz spróbować.
Dzień dobry. Dzień drugi. Kurwa, muszki już gryzą od rana. Masakra. Masakra. Wstaliśmy, żyjemy. Kawa. Ogarniamy się, zwijamy się i jedziemy dalej. Taki jest plan. No, ale fajnie tu z rana. Spało się spoko, wcale nie było zimno. Spokojnie, cicho. A już wszystko jest okej. Spierdalamy stąd, bo midżety nas po prostu zjadają, kurwa, żywcem, nie? Nigdy jeszcze czegoś takiego, kurwa, nie było. O Jezu. Jak wczoraj wieczorem, tak dzisiaj, kurwa, rano. Nara.
Nie.
Naprawdę ich tu nie ma?
Są, ale nie.
Oh.
Poszedłeś! O.
Kurwa, człowieku, w życiu bym tak nie przyjechał, jakby nie te muchy, kurwa, ty. Kurwa, po prostu jestem się chuj. Mam się wyjebać, to się wyjebę, już nie mogę tego wytrzymać, ty. Ej, mały update z trasy. Dobra, od początku. Gdzieś tam, nie wiem, byłem tak wyżarty przez te kurde midżety, że w ogóle nic nie nakręciłem na poprzednim punkcie. Było gdzieś tam ze Sligo. W sumie taki most. Nic tam nadzwyczajnego nie było, tylko była ładna rzeka. Ale powiem wam, że ucieczka od tych much to było coś, kurde, naprawdę, ej. To było straszne. One żarły jak jakieś powalone, nie? A teraz jesteśmy w Letterkenny. Dosyć fajnie to idzie. Tempo trzymamy takie, no jak na mój motorek to ok, 120 sobie lecimy cały czas. Także jest fajnie. Musieliśmy się zatrzymać, coś zjeść, bo rano po prostu jak żeśmy się pakowali, to tam nie dało się nic zjeść nawet na miejscu, bo była masakra, nie? Zjadały cię żywcem. Także lepiej było jechać zjeść gdzie indziej, żeby samym nie być zjedzonym. No tak powiem. Jesteśmy przy następnym punkcie. To jest miejsce chyba jakiejś katastrofy, kurde. Jak to się nazywa? Kolejowej.
Popatrz, widzisz? Tutaj gdzie jest ten, to chyba tam się to
No, patrzcie, tam są jakieś ruiny jakiegoś mostu. Nie wiem, czy on się jakoś obalił pod tym pociągiem, czy tam do jakiejś sytuacji doszło. No ale fajne miejsce. W górach ogólnie spoko. O, patrzcie, Wojtek tam sika. Wojtek, to nielegalne. Ale nie mówię o sikaniu w naturze, tylko o trzymaniu dziecięcego siusiaka. <laughs> Dobra, robimy zdjęcie i jedziemy. Dobrze, koledzy i koleżanki, już od jakiegoś czasu jesteśmy w UK! Jedziemy sobie, jedziemy do następnego punktu. Punkt wygląda tak. I mogę uroczyście oświadczyć, że od tej pory wracamy już do domu, bo jesteśmy na dalekiej północy naszej wyspy i już teraz będziemy sobie wracać tylko w kierunku do domu, także to jest w sumie spoko, moim zdaniem.
Jeździ się jak na razie super, pogoda jest bardzo fajna. Nie za ciepło, nie za zimno, jest git, także znowu szybka przerwa, może jakaś fajeczka i lecimy dalej. No i takim sposobem dotarliśmy do kolejnego punktu. Szkoła podstawowa, malutka. To jest chyba przedostatni punkt dzisiaj, tak? Przedostatni punkt. Jesteśmy już w drodze do domu.
Tak, przedostatni punkt i bardzo fajna droga była do tego punktu.
Bardzo fajna, tak. No.
Trochę zakrętów, żebyśmy się powyginali odpowiednio, lewo, prawo.
Pierdolę, jak się rozgadał, ty. Ja już kurwa w ogóle nie będę kamery na ciebie kierował.
Ja wiesz, no człowieku, już Tereman mi znika niedługo.
Taki miałeś być skrępowany nigdy, a tu kurwa do słowa nie daje dojść.
Dobra, sorry, kręcisz Dominika, nie odzywam się.
Dobra.
Tutaj na stojąco.
Dobra, idę po kawę, idę szukać. Ostatni punkt, panie i panowie, jakiś kolejny dźwig. Dotarliśmy do ostatniego punktu naszej dzisiejszej wyprawy. To nie znaczy, że to już jest ostatni punkt całego Photo Rally dla mnie, bo został jeszcze jeden. Wciąż jesteśmy w północnej Irlandii, ale jedziemy już w kierunku domu, pomalutku. Zmęczeni, ale w sumie to chyba szczęśliwi. No. Przynajmniej na takich wyglądają. <laughs> Tak, no jedzie... Kiedy? Co, teraz my?
Nie, tutaj restauracja jest za nami, co nie?
No.
Co ludzie pomyślą, a pożegnali się, a dalej jadą razem, nie?
<laughs> No tak, no ale wiesz, no, my wiemy, o co chodzi, a co oni myślą, to już wiesz, pal ich licho.
Dobra, jadymy.
No, my już do Wojciecha musimy powiedzieć bye bye, bo Wojciech już będzie sobie leciał swoją drogą, my na pewnym etapie na autostradzie odbijamy. I tyle, jadymy do domu. Kurwa, Dominik, objechaliśmy!
Kiełbasę.
Ja pierdzielę.
I bułkę jeszcze.
Udało się. Co ty mi tu dajesz, jakieś dary dla powodzian?
Gifty!
Przejechaliśmy, zrobiliśmy 8 punktów. 4, co z Bartkiem wyjechałem, co zaczęło lać, to zrobiliśmy pół Irlandii. Teraz z Dominikiem i z Wojtkiem zrobiliśmy drugie pół Irlandii i został jeszcze jeden punkcik gdzieś tam w Cork, po którego się wybiorę kiedyś. Nie wiem jeszcze kiedy, ale się wybiorę. Także jestem zadowolony, wszystko się udało, nie było żadnych jakichś chorych akcji, może oprócz tylko tych meszek, bo tak mnie pogryzły, że kurde, aż mi chyba powieka delikatnie spuchła. Ale to nic, zagoi się i co mnie nie zabije, to mnie wzmocni. Zresztą nas wszystkich. Dominik też ma kropki, całe w kropkach pogryzione.
Kreski, wszędzie.
Kropki, <laughs> kreski, kółko krzyżyk se na nim grały. Także co, dzięki za uwagę, jak ktoś to poglądał całe do końca, to naprawdę podziwiam. No ale dzięki, jak coś i widzimy się gdzieś w jakiejś kolejnej wyprawie. Także cheers, lads.